Siema ludzie i zwierzęta i ty mały hejterze, ja jestem Aduś, to jest kolejny odcinek Konsultanta. Ty jak... Czekaj, otworzę, może będzie mniejsze echo? Lepiej będzie mnie słychać? Chyba jest dobrze, nie? Nie dam, nie wyrobię się, nie wyrobię się, a nie chcę tak jak wczoraj późno wrzucić konsultanta, tylko normalnie o 18, tak jak codziennie, od poniedziałku do piątku. No, wczoraj zrobiłem sobie reklamę. Tak się. Inny temat. Miał być ten temat, miałem poruszyć wtedy, kiedy będę mógł wycinać i fajnie, żeby fajnie się go słuchało, chociaż wątpię, żeby fajnie się słuchało konsultanta. Horrory. Ostatnio obejrzałem film Naznaczony. Ja, jak Paranormal Activity, czy no właśnie odnośnie Paranormala obejrzałem. Mało tego, chyba nawet skusiłem się na drugą część. Później nie obejrzałem, bo raczej mnie, nie to, że się bałem, tylko w ogóle mnie to nie interesowało. A takie jak Klątwa, horrory, Naznaczony, czy... No i jeszcze jest jakieś, są jeszcze jakieś horrory. Nie chciałem obejrzeć tylko dlatego, że ja bym nie dał rady się wysypiać, bo ja w nocy wtedy wpadam w paniki, mnie wszystko budzi w nocy i realnie się boję. No serio, tak mam, że w nocy ja mam takie schizy. Ostatnio nawet sobie mówię, obejrzałem jakiś film na siłowni, tak, film na siłowni, na bieżni jak biegałem, tak jak biegasz, to on się wyświetla. I tam był, że koń mógł być diabłem i ja w nocy się bałem, że obudzę się i zobaczę konia z czerwonymi oczami i to będzie diabeł. No komedia, jak teraz o tym opowiadam, to sam sobie nie wierzę, co ja w nocy jestem w stanie uwierzyć, ale wszystko. I myślę, że po to pierwsze i to dwa, to był taki przełom, że ja chyba przestałem już jakoś tak horrory postrzegać, że są straszne. Obejrzałem Naznaczonego. Słyszałem, że to jest kozak horror, straszny. No dobra, to jest już taki poziom hard. Dla mnie to jest poziom hard. A tak to byłem na średnim poziomie. No i obejrzałem i kurde, ja oglądając ten film byłem po stronie zła. Ja lubię właśnie być po stronie zła, żeby zło wygrało, ale <clears throat> okazało się, że ten potwór, który straszył czy coś, to wcale nie był taki zły, a jak... O Jezu, co to za informacja? A jak już się pojawił, to był tak słaby, że tego nie da się bać. Także ja się, wiesz, kiedyś mega bałem horrorów, gdzie myślę, że nie ma co i będę brał się teraz za Klątwę, bo teraz jest w kinach Klątwa, pójdę sobie na Klątwę i zobaczymy. Dzięki, że mogę się wygadać, dzięki, że mnie wysłuchaliście, widzimy, słyszymy się już jutro, jak zwykle, o tej samej porze, o 18:00. Był z wami Aduś, trzymajcie się i cześć, siema.